Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Ecobonus się wyczerpał. Oficjalnie fundusze Ecobonus zero do dwudziestu i dwadzieścia jeden do sześćdziesięciu C O dwa kilometry zachęcające do zakupu samochodów elektrycznych i hybryd plug-in dobiegły końca. Przyjrzyjmy się jednak bliżej temu, co się dzieje i dlaczego działania polityczne są potrzebne tak szybko, jak to możliwe. Cofnijmy się o krok. W styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rząd przeznaczył dwieście dziewięćdziesiąt milionów euro na tę kategorię samochodów, przydzielone w ciągu ośmiu miesięcy. Ci, którzy już zarezerwowali wkład u zaufanego dealera, otrzymają zachętę, jeśli zakupiony samochód zostanie zarejestrowany w ciągu najbliższych stu osiemdziesięciu dni, a w każdym razie do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Do wyczerpania środków na pojazdy elektryczne i F E V wyraźnie przyczyniło się przyspieszenie sprzedaży tego typu samochodów, które w sierpniu stanowiły ponad dziesięć procent rynku. Ecobonus wyczerpany, paradoks ekstra bonus. Rząd i parlament interweniowały w lipcu, ale poprzez wzmocnienie instrumentu ekstra bonus, dla zero do sześćdziesięciu C O dwa kilometry dwa tysiące euro ze złomowaniem, tysiąc euro bez złomowania, zamiast ecobonus, dla zero do dwudziestu C O dwa kilometry sześć tysięcy euro ze złomowaniem i cztery tysiące euro bez złomowania. Kwestia. Nie jest jasne, czy ekstra bonus może zostać wypłacony bez ecobonus. Jeśli nie, pięćdziesiąt siedem milionów euro wciąż dostępnych na ekstra bonus może zostać przesunięte, być może na sam ecobonus. Ale zgodnie z zasadą wydaje się, że jeśli nie ma środków na ecobonus, ekstra bonus nie może zostać wykorzystany, ergo pieniądze zostały niepotrzebnie przeznaczone na ekstra bonus w lipcu. Zamiast tego zachęty są nadal dostępne dla samochodów z silnikiem wysokoprężnym, benzynowym i hybrydowym o emisji dwutlenek węgla między sześćdziesiąt jeden a sto trzydzieści pięć gigakilometrów, dwadzieścia siedem procent premii, refinansowanej pod koniec lipca kwotą dwieście milionów, zostało już wykorzystane. Pozostaje sto czterdzieści pięć milionów, które mogą zostać wykorzystane między końcem września a początkiem października. Opublikowano w Zmiana samochodów wiadomości samochodowe a WordPress komentar Hello World.